Pojawiło się nowe demo Tekkena osiem na PlayStation pięć, także dzisiaj zagramy sobie pierwszy rozdział trybu fabularnego, także zapraszam. Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito. Dzisiaj mam dla was kolejny materiał z Tekkena osiem, coś fajnego, coś nowego, mianowicie pojawiło się demo Tekkena osiem na PlayStation pięć od czternastego grudnia i bodajże od dwudziestego pierwszego na Xboxach i na P C na Steamie, także chwilowo jest to ekskluzyw. No i między innymi w demie pod moją kamerką możecie zobaczyć, mamy takie tryby jak tryb fabularny, który dzisiaj będziemy sobie ogrywać, mamy e, wyprawa po salonach gier, mamy coś takiego jak super walka duchów, mamy gracz kontra gracz, gracz kontra C P U i galeria. Także dzisiaj obadamy sobie ten jakby, e, no, najważniejszy chyba tryb e, z tego demo, czyli tryb fabularny Story Mode. Mamy dostęp z tego, co słyszałem, do pierwszego chaptera, pierwszego rozdziału trybu fabularnego, także zobaczymy sobie, jak to wygląda. Jeżeli nie chcecie spoilerów, no to zapewne nie oglądajcie. Także zaczynamy tryb fabularny. Ja tego jeszcze nie grałem, więc nie mam zielonego pojęcia, jak to, jak to wygląda. Nic też nie oglądałem na YouTubie, więc będzie to wszystko oglądane i grane razem z wami na żywo, na nowo. Poznaj los sagi Mishimów aż do Tekkena siedem za pomocą filmów z podsumowaniem. Czy chcesz przejść do galerii przed rozpoczęciem trybu fabularnego? No nie, tryby znamy. Story Mode w Tekkenie siedem przechodziłem, nawet jest cały u mnie na YouTubie, także nie musimy sobie tego przypominać, myślę. Wybór poziomu trudności fabularnego. Eee, ten poziom trudności jest polecany graczom, którzy wierzą w swoje umiejętności. Dobra, zróbmy poziom fabularny wysoki, zobaczymy, co to znaczy, czy będzie łatwo, czy trudno, jak to tam się prezentuje w story mode tak naprawdę. Rozdział pierwszy. Zderzenie złowrogich gwiazd. To, co na ten moment mnie lekko martwi, to to, że nikt, kto miał dostęp do pełnej wersji gry Tekkena osiem, bo ostatnio pozalewały nas filmiki takimi materiałami i informacjami, nikt nie wspomniał nic o trybie chodzonym, taki jak był chociażby w Tekkenie pięć, w Tekkenie sześć i w starszych Tekkenach. Na pewno wiecie, o czym mówię. Wcześniej się to nazywało między innymi Tekken Force, chyba Devil Within w Tekkenie sześć i tak dalej. A na razie nic o tym nie wiadomo. Mam nadzieję, że to będzie ukryty tryb i jest zakaz o tym mówienia, albo może jakiś w formie D L C się pojawi.
掴んだチャンスだ。
Okej, na razie mamy Larsa i Lee.
今日こそ世界の敵を撃つ。
Dziś mierzymy się z diabłem wcielonym. <laughs> Devil Jin będzie czy Kazuya?
あいつにかかっている。
Ale ładnie to wygląda, no co jak co, ale... Kurczę, w każdej klatce
風待ち。
Tekkena osiem widać kasę po prostu, nie? Że nie poszło to na marne. No i nie mamy tego narratora w końcu. Tylko mamy normalne filmiki, normalne story, postacie się normalnie zachowywu-, zachowywują. Eee, <laughs> ruszają ustami, mają interakcję. No ładnie to wygląda, nie?
Kurde. <laughs> Co to za motor, że pionowo po ścianie potrafi jechać? To jest chyba Nowy Jork, nie? W ogóle. Tutaj mamy Jina. Czy co będzie na start Jin Kazuya? To widzieliśmy podobne kadry już kiedyś na zwiastunach.
生きていたか。世界に戦争の種をばらまいた大罪 人が今さら 何の用だ。
W ogóle spoko, że po polsku mamy to wszystko fajnie.
三島。
Nie wszystko po polsku mi się podoba, na przykład e, na przykład menu po polsku, no tak średnio mi się widzi, wolałbym to po angielsku, tak jak wiele razy zresztą mówiłem na moich materiałach, że ja zawsze chciałbym w grach, żeby było tłumaczenie oddzielone, żeby na przykład napisy i dialogi dało się zostawić powiedzmy po polsku, a menu i nazwy postaci i przedmiotów dało się ustawić na angielski. To by było świetne. Ale no niestety zazwyczaj w grach tak się nie da rozdzielić tego. O, teraz już mamy gameplayowo, nie? Już widać, modele się zmieniły i mamy już jakby gameplay. Boom. Nice, ale weszło to. Gramy Jinem na start, dobra. Boom, boom, okej. O! A, jaki skubaniec. Boom, okej. Nie mogę Hellsweepa zrobić, bo ciągle wciska. Podwójny wall splat. A, koniec, nice. Zbiliśmy mu życie. Ale chyba Kazuya ma ogólnie więcej życia i, i, i inaczej to życie spada niż w normalnych walkach. No ale wiadomo, to jest story mode, nie? O! W lewo i kwadrat. Aha! Mogłem unik albo karę zrobić. Nie przeczytałem tego, myślałem, że to jest po kolei. Bo w ogóle jaki to jest świetny system. Kurde. Nie byłem na to gotowy, że tu mamy jakieś wciskanie jak w God of Warze, ej. Okej. A, nowy, nowy cios. Boom. Cyk, cyk, tak jest. O, kucnął tu nawet Kazuya, no, no. I znowu mamy zjechane H P. Ale świetnie w to się gra, takie intense to jest. Co chwilę coś się dzieje. Super jest. O, Raycharcik.
俺は罪を償わねばならない。
デビルの力。
Mogę wam powiedzieć, nie wiem jak to wy- będzie wyglądać później na YouTubie, ale na, tutaj na, na P S pięć, jak ja to ogrywam na, na monitorze, to wygląda obłędnie. No i jakby na razie zero żadnej ścinki, nie? Że tak powiem. Wszystko idealnie płynnie chodzi.
茶番はいい。
No przeskok jest gigantyczny porównując to do Tekkena siedem, no nie ma co się oszukiwać.
お前を殺し、全てを終わらせる。
Wiadomo, za dużo tutaj nie zobaczymy, sama ta walka to już jest długa. O, Jin ze skrzydełkami, okej. To jest coś po... Jin po hit mode. Ty, postawę ma jak Devil Jin. Czy teraz gramy Devil Jinem? Tak, nie ma dół dwójki. Tak, Devil Jinem gramy jakby. To przecież pewnie story exclusive, ale jaja. Zwykłego elektryka ma. O kurde. No nie mogę mu. Okej. Boom, boom. O, nie ma W S dwa już. Przynajmniej ta wersja. De- tutaj Jina w wersji Devil Jin. To jest taki Devil Jin... Jin Devil Jin półtora, nie? Je- jeden kropka pięć. O, dziesiątka leci. Okej. Nice. Ale fajnie w ogóle. No to jest chyba miks taki tylko pod story mode'a, bo to nie jest ani Devil Jin, ani Jin. Z Tekkena osiem. Tu już jakaś magia weszła a la Final Fantasy, nie? Serio. <laughs> Ale fajnie, że są takie, że takie rzeczy bardziej exclusive dla story mode'a. Jakieś ciosy, czy może później będą postacie, czy jakieś akcje. Świetnie to wykombinowali. No okej, tutaj się nie patyczkują, nie? Jakby całe miasto rozwalone, nie ma żadnego problemu, nie ma to znaczenia. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, jak wam się to podoba, jak wam się ogólnie Tekken osiem demo podoba, kto tam miał w końcu dostęp do ogrania. Czy to na P S pięć, czy to w niedalekiej przyszłości na innych konsolach. O kurde! Walka jak ten! Jak w Dragon Ballu, Goku versus Vegeta. Przegraliśmy. <laughs> Walczyli na Kamehameha.
O, w ogóle kolorki się zmieniły, zauważyliście? Kucnął skubaniec. Hit, mo hit mode'a włączył. A. Co jest? O! Nie dostał od mojego loła w ogóle. A, nice.
力が伴わぬ。
Kurczę, dobry, fajnie ten, jak to wygląda, dobrze. Nie mogę się skupić na grze. Co to jest w ogóle? Co to są za ataki? Jakieś z kosmosu. Ja nawet nie wiem, co ten Jin Devil Jin może zrobić tak naprawdę. No, ale kara. Czy, czy my mamy Rage Arta? Mamy. Musiałem przez chwilę pomyśleć, pod jakim może być guzikiem. Bo ja zazwyczaj to zmieniam sobie, jeden przycisk Rage Artowy. A tutaj to nie było zmieniane. <laughs> I cios a la Goku Rose z Dragon Balla. O! Oczka trafione. Można przyspamować? Nie, kuca, patrz. No to, to, to było ukartowane. Tutaj ja nic nie, nie zwarzywiłem. To tak musiało wyglądać. Udało się go pokonać w każdym razie. Jakiś quick time evencik znowu? Kurde, ale to jest w ogóle chyba sam początek gry, bo wydaje mi się, że to jest ogólnie pierwszy rozdział właśnie. I tak z grubej rury zaczynamy. <laughs> Epicko to wygląda.
俺の血を引いていながらこの程度か。
To ja się nie dziwię, że wiecie, dostawaliśmy materiały ciosów czy walki ze story mode'a i ludzie się dziwili, co? Jak te ciosy mogą w ten sposób działać? No to teraz już wiemy, że story mode kieruje się swoimi prawami i nie postacie w ogóle mogą zupełnie inaczej walczyć, wyglądać i mieć inne ciosy niż normalnie później w grze, nie? Ancient Ogre, o kurde. Dobra, ciekawe, czy to jest naprawdę... Czy to jest tylko... Ale fajnie wygląda Jin. Czy to jest tylko przypomnienie? Czy to jest zapowiedź D L C już? Super jakby Ancient Ogre był. Strasznie lubiłem tę postać. Właśnie takie postacie jak Jinpachi, Ancient Ogre, Dziadek Wang, no to to są postacie, które chciałbym zobaczyć, żeby powróciły, nie? Także fajnie, że Ancient Ogre to pokazali. Ale jaja. <laughs> Świetne to było. Oby to nie było tylko przypomnienie, tylko naprawdę jest na to szansa w D L C. O, Wiktor? Nowy? Lotniskowiec podwodny klasy Guardian. Raven i Wiktor?
Admiral, a few city blocks have been lost.
Okej, admirałem jest.
Attack orders.
C'est inutile.
Nie mogę z tego miecza, no tak to nie pasuje.
Raven, donnez la priorité au sauvetage des survivants.
Ten do niego mówi po angielsku, ten po francusku. Śmie- to jest akurat śmieszne. Że oni w swoich językach się komunikują i każdy siebie rozumie, nie?
Et finalement tel que vous êtes vraiment.
Czyli co, wszyscy polują na Devil Jina? Na Kazuję? Na Devil Kazuję? Ja pierdzielę.
全世界の人類に告げる。
Wy ludzie zbyt długo polegliście na broni i uzbrojeniu, a wasza rasa przemieniła się w pozbawionych kręgosłupa słabeuszy. Ale przemowa leci giga chad.
この世界を牛耳っているのは自ら戦う
Bo władcami tego świata są ofermy. No, w sumie. Chyba nie tylko w grze.
社会やルールになぜおとなしく従う。バカバカしい。
Jestem ciekawy tej historii, naprawdę zaciekawiło mnie to.
くだ
Mało oczywiście widzieliśmy, ale no jest to ciekawe.
俺が書き換
Co się dzieje, dlaczego, jaki będzie finał, jaką rolę kto tu zagra, jak to finalnie będzie wyglądać, kto wygra i tak dalej. Aha. <laughs> To dobre, dobre oczka ma, dobre oczko ma Kazuya. Wszystkie satelity rozwala w sekundę.
生きる資格があるのは力を示せる者だけだ。
A, czyli jemu tak odbiło, że już chce cały świat przejąć, okej.
ここに 俺はザ・キング
Tak jak Jin prawdopodobnie jest w stanie opanować te geny Devil Jina, no to Kazuya odwrotnie, trochę mu odbija i chyba te geny bardziej go <laughs> przejmują.
との開催を
O, jest Steve.
己の拳栄光を勝ち取るがいい。
Paul oczywiście. Ale no normalnie jak jakieś anime, nie? Cały świat słucha, wszyscy.
弱者は国ごと消えてもらうことになる。
Czyli co, zaprasza ich jakby do swojego rodzaju turnieju, czy coś nieoficjalnego?
さあ、世界
Uwolnić psy wojny, okej.
闘争で満たせ。
Nie, dobra, ale wygląda to bajecznie. Wygląda to świetnie, te kadry. Już wiem, co będę mógł ustawić na miniaturę. I co, koniec mamy, czy coś jeszcze? O, w wodzie. Jin? Tak jest.
俺は負けたのか。
No ja wygrałem, ale Jin, Jin w historii przegrał. O, Devil. Aha. <laughs> To akurat fajne.
俺はお前に飲まれなどしない。
No jak nie poda mu ręki, to zginie pewnie.
俺はあいつとは。
Mhm. A czy to będzie ten moment, że Jin się oparł mocy Devil Jina właśnie i dlatego będzie mógł to kontrolować? To ciekawe. O, okej. Teraz Jun pokażą? W końcu w story mode? Tak jest.
いい、ジン。風間の
Styl Kazama to. Też jakieś retrospekcje jakby mały. Ciekawe, ja czekam na moment, jak, jak to pokażą, że Jun powróciła. Czy nagle się pojawi, czy coś się wydarzy, czy co tam. Produced by Bandai Namco Entertainment. Nie no, ale graficznie to wygląda mega dobrze. No i ja oczywiście, ja będę kupować wersję na P S pięć w razie czego. O, Azazela mamy. Wow. Wersja na P S pięć, mam nadzieję, że wszystko będzie ok, bo crossplay i tak jest, więc jakby granie ze znajomymi czy online'owe to nie ma większego znaczenia. I tak gram na kablu, więc na P S pięć będzie jak najbardziej ok, myślę. Mam nadzieję, że nie będzie takiej akcji jak w Tekkenie siedem. No nie zapowiada się na to, bo Tekken siedem to praktycznie był niegrywalny na początku na konsoli, chodzi o online. I, i po tygodniu się, pamiętam, przeniosłem na P C i kupiłem gierkę drugi raz sobie. Tak jak zresztą większość osób zrobiła ostatecznie, ci co mogli. Ale tutaj się chyba nie zapowiada. No tyle mamy testów, bet, alf, teraz mamy demo, no to chyba dadzą radę, że to będzie hulać podobnie wszędzie. Na konsoli chociaż będzie ta pewność, że wiecie, że będzie to ok zoptymalizowane do takiego poziomu, że każdy będzie miał tak samo. Bo z, z grami na P C to jednak różnie bywa. A tutaj no nie można sobie pozwolić na spadki. Muszą być te sześćdziesiąt klatek musi być. Jednak bijatyki to są nieliczne gry, gdzie dosłownie każda klatka pra-, tak naprawdę się liczy. Bo macie spadek jednej, dwóch klatek, jakieś mini zacięcie, no i to już może oznaczać przegraną. A jak ktoś gra w turniejach czy coś, no to może to oznaczać milionową przegraną, dosłownie. Kto to jest w ogóle? Czy my znamy, czy nie znamy, czy... Czy ja nie rozpoznaję? Czy już jest o tym informacja? Beck jakiś, czy kto to był? Nie wiem. Tak rzucam w ciemno. Może ta postać nie ma znaczenia, a może ma, muszę się dowiedzieć. Dziękuję za zagranie w demo Tekken osiem. Ten tryb będzie mógł być kontynuowany w pełnej wersji gry. Pełna wersja zaoferuje trzydzieści dwie postacie, bla bla bla, ok. Przejdź do ekranu zakupu pełnej wersji gry? Nie, nie przechodzimy do zakupu pełnej wersji gry. No dobra, to widzieliście, tak wyglądał tryb fabularny Przebudzenie Mroku, rozdział pierwszy. Zderzenie złowrogich gwiazd. No tutaj a, Poziom trudności wysoki, nie wydaje się być wysoki. Nie wiem, czy to jest tylko dla bety, te, dla dema tak zrobione, czy tak to będzie wyglądać, ale na spokojnie, nawet jeżeli jesteście średni w Tekkena, to myślę, że możecie sobie wybierać e, Tekken wysoki, nie będzie jakichś większych e, problemów. Tak, nawiasem mówiąc, także e, dzięki wam za dzisiaj, trzymajcie się, no i co, do zobaczenia, na razie, cześć.